Sposób. Ok, jest założone. E, wodę mogę, nie mogę. Chyba wody to woda się tu nie zmieści. To mogę zalepić. To też prawdopodobnie mam zalepić. To i to ma być zamknięte. A w tym miejscu trzeba by otworzyć ten pajączek, bo tutaj będzie, będzie co? Byłaby, będzie karmienie, czyli podkarmiaczka na środku. Z tym syropem, o którym mówiłem, który pokazywałem. Czyli teraz mogę im dać ten syrop. To trzeba chyba zdemontować, to przeszkadza. Tak czy nie? Tutaj nic nie blokuje. A jak to tu wygląda? No, elegancko. Pszczółka sobie podleci do góry, wejdzie tutaj od spodu i ona będzie sobie spijać. Ona sobie będzie spijać ten syropek. Dobra. Wydaje mi się, że te pajączki mogę tu zostawić. One nie będą przeszkadzać. Ok. No i założyć daszek. Daszek de facto też mogę spryskać, jakby się tutaj coś miało dziać. No i super. Podobno jest twierdzenie, że należałoby trochę przytkać ten wlot. W ogóle, żeby przytkać yy, cały ul, że ten kwas mlekowy wtedy lepiej działa. Możemy przytkać na jakiś tam czas, żeby ten kwas mlekowy tam działał. Na tą warozę, żeby ten cały, jak się to mówi, aparat gębowy jej poharatał. I jeszcze jedna jest ważna rzecz teraz. Jak to tu wygląda? Orzechy prawie dojedzone. To dołóżmy jeszcze, bo pójdziemy do małego ulika. Mianowicie w... jeszcze będę musiał wyciągnąć Wyciągnąć tutaj, nie wyciągnąć, tylko założyć. Będę musiał założyć yy, yy, w tej dennicy szufladę. Yy, szufladę namoczyć prawdopodobnie olejem, takim jakimś jadalnym, i zobaczyć opad, opad tej warozy. Jeżeli ona tam występuje, to przyklei się wtedy do tego oleju, yy, do tej szufla-, na, na tej szufladzie i ewentualnie nie odskoczy do pszczoły. No, ale to jutro zobaczę wtedy, ile tej, na tej, na tej szufladzie, ile mi tej ewentualnie tej warozy zostanie. Okej. To co, ja mógłbym się de facto przenieść do małego ulika i zrobić przegląd w małym uliku. I zrobić, zrobić, zrealizować tą samą sytuację. Czyli, dobra, to można odstawić, to można podnieść. Woda jest. I tutaj też spróbujemy psiknąć. Tak wygląda mały ulik. Dobra, tu mamy, tutaj mamy nasz płyn. Robimy dokładnie tą samą sytuację co w poprzednim ulu. Przy czym robimy to od, nie wiem, od przeciwnej strony. Czyli tu luzujemy sobie wszystkie ramki. Dobra, mamy poluzowane ramki. Zatem wyciągamy ramkę, sprawdzamy, jak jest odbudowana. No jest odbudowana węza. Jest tutaj zasklepiona górna część pewnie syropu. Tutaj widać, że jest pusto. No ale dobra.
Wkładamy tak jak było. Tutaj jeszcze tam można na dole psiknąć. Kolejna ramka. Oczywiście szukamy w międzyczasie matki, żeby matkę nie scharatać. Tutaj zobaczcie, jakiś tam ten nakrop jest, tak, kolorowy. Tutaj jest ciężka ramka z moim karmieniem ze słoika wcześniejszym. No i tu też mają żarcia. Mają żarcia pod dostatkiem. Dobra. Okej, się przykleiła, dobra. Kolejna ramka. No powiem wam, tę ciężko wyciągnąć, ale daję radę. Jak to tu wygląda? Matka jest akurat. Matkę od razu znalazłem. Nie ma się nad czym zastanawiać. Tylko psikać, tak żeby matkę nie spsikać. Dobra. I druga strona. Ok, wkładamy. Wkładamy. Jeszcze tutaj możemy wziąć, zrobić to, czego nie zrobiłem, a powinienem na samym początku. Ok. No i kolejna ramka. Ponieważ tam matkę widziałem, no to tutaj tylko zostaje, że widać, że pięknie wyczerwione. Spsikać. Pięknie wyczerwione. Jakbym grał w szachy i po, pola, pola na szachach. Dobra, kolejna ramka. Też wyczerwiona, zobaczcie. Też elegancko. Tutaj może być jedna obawa taka, no nie wiem, ale że jest tak wyczerwiona ramka, że nie mam tyle pszczół, które mogłyby ogrzać ten czerw, czyli go wychować w jakiś sposób. No ale to, no nie wiem. O. Sam się odymiłem.